Jakbyś zachęcił po prostu ludzi, których jeszcze tutaj nie było, a którzy może przyjadą kiedyś.
Ojej, to się takie rzeczy dzieją, naprawdę. Po prostu taki przyrost wiary miałem podczas tego obozu, że to jest coś niesamowitego i naprawdę każdemu polecam, ktokolwiek, nie wiem, myślał nad tym obozem, no to tutaj po prostu przyjeżdżać i się nie bać, bo jest naprawdę super.
Super. A miałeś jakieś oczekiwania, zanim tutaj przyjechałeś?
Szczerze, to nie miałem żadnych, bo miałem wtedy dosyć słabą relację jeszcze z Bogiem, a przyjechałem tutaj i taka odmiana od razu, po prostu się lepiej czułem, to jest coś pięknego naprawdę, Bóg tutaj działa i to dosyć widocznie.
Super. A opowiesz coś więcej, co się wydarzyło?
Co się wydarzyło? Ponownie oddałem życie Bogu, bo upadłem i On tutaj na tym obozie wyciągnął do mnie rękę, odpowiedział mi na masę moich pytań. W ogóle czułem cały czas Ducha Świętego, czułem cały czas, no, tak, to jest nieopisane uczucie, po prostu musicie sami sprawdzić. No, odkryłem moje nowe talenty, mogłem się rozwijać, no to było naprawdę super.